I jestem na lotnisku w Algierze. Nowy budynek w dwa tysiące dziewiętnastym roku został oddany do użytku. Stąd najlepiej wziąć taksówkę do miasta. Kosztuje jakieś siedem euro i po około dwudziestu do dwudziestu pięciu minutach jest się w centrum. No co, zaczynam zwiedzanie Algieru. Wow, wylądowałem. Serdecznie witam Was z Algierii, ze stolicy, z Algieru. Udało się dostać wizę. Nie jest to łatwe, bo potrzebne jest albo zaproszenie od prywatnej osoby, albo ewentualnie od organizacji jakiejś turystycznej, która może się opiekować tutaj wami. Wizę załatwia się w ambasadzie Algierii w Warszawie, czeka się około dwóch tygodni. Bach, bach, jest, jest wiza. Bardzo fajny kraj ponoć, mam nadzieję, że uda mi się pokazać go z różnych stron. Będzie Algier, Konstantyna, też na południe się udam. A zapraszam teraz na zwiedzanie Algieru, stolicy, w której mieszka około trzy i pół miliona osób. No, kościół naszej Pani Afrykańskiej. Naszej Pani Afrykańskiej, dlatego że za pieniądze e, osoby z Afryki tutaj e, był e, budowany. Poza tym też w środku jest e, czarna statuetka. E, po lewej stronie mamy e, kaplicę e, katolicką. E, I tutaj po lewej stronie również jest ambasada Watykanu. Zobaczmy, tu jest ambasada Watykanu. Kościołów e, katolickich jest dwadzieścia cztery w całej Algierii. Jest taka umowa między Algierią a Francją. Wy nie niszczycie nam meczetów we Francji, a my nie niszczymy kościołów katolickich w Algierii. No, kościół wygląda tak, ale to, co jest też najciekawsze, zaraz ja tam wejdę. Bardzo ładnie wygląda stąd Algier. Jest bardzo ładny stąd widok na Algier. Proszę, jaki piękny widok stąd na Algier. I to, co najciekawsze, to tam jest największy, nie, trzeci co do wielkości meczet e, będzie na świecie. pięćset tysięcy osób tam się może modlić. I minaret, który jest wyższy niż ten w Casablance, dwieście siedemnaście metrów wysokości, czyli dwieście piętnaście, i wybudowany został przez Chińczyków. No i w dole Stare Miasto Kazba. Kościół, bazylika, która w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku została ufundowana. No okej. Piękny napis, zwróćcie uwagę, zaraz powiem. Napis, który tam widać, Notre Dame, nasza pani afrykańska, dla nas i również dla muzułmanów. A tutaj po prawej stronie Polonikum.
Gaude Mater Polonia, Jan Paweł drugi. No i jestem na górze Kazby. E, to jest Stare Miasto, tutaj mamy pomnik założyciela miasta. To jedna e, z twierdz. Ona jest teraz w renowacji. I tutaj za chwilkę właśnie wejdę do tych wąskich uliczek e, i będę spacerował po Starym Mieście. Z góry na dół najlepiej. No, są różnego rodzaju takie sklepiki, gdzie można i bagietki kupić. I spacer po Kazbie wygląda właśnie tak, że się chodzi takimi wąskimi uliczkami. Sama Kazba jest napisa-, wpisana na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Była założona w połowie dziesiątego wieku. No i w czasach francuskich od tysiąc dziewięćset jedenastego roku do praktycznie drugiej wojny światowej to było swego rodzaju takie getto Algierczyków, dlatego że Algierczycy mogli mieszkać tutaj i nie mogli opuszczać właśnie Kazby. No, życie toczy się normalnie. Chłopaki grają w piłkę, ludzie spacerują. Niektórzy mówią, że taki indywidualny spacer po Kazbie bez nikogo miejscowego to jest dosyć niebezpieczne. No ja uważam, moje zdanie jest takie, że jest bezpieczna Kazba, ale tutaj, żeby nie przychodzić po prostu po zapadnięciu zmroku. O, jak się spaceruje po Kazbie, tutaj mamy Khaleda, bardzo znany artysta. O, tutaj możecie go e, znaleźć. Nazywa się Khaled Maju. E, rzeźbiarz, artysta, z drewna różne rzeczy robi. I zaprasza do swojego domu. Tutaj zaraz wam pokażę, jak to wygląda i można tutaj wejść na taras widokowy, skąd roztacza się bardzo ładna panorama na Stare Miasto. No to jest takie właśnie typowe podwórko. Jak tu się wchodzi na punkcik widokowy. No, chyba na czwarte czy piąte piętro się wchodzi tutaj. O, asalam alejkum. I jaki piękny widok jest na Stare Miasto, na Kazbę. Coś niesamowitego. Algier jest przepięknie położony. E, tutaj widzimy plac Męczenników, bo w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, kiedy Francuzi wybudowali e, tą część, e, zniszczyli domy mieszkalne Kazby. Ludzie wyszli, e, zaczęli demonstrować, a ci po prostu zaczęli do nich e, strzelać. E, meczety, e, ten meczet ze złotą iglicą Kaczyła z szesnastego wieku, ten biały to jest meczet z siedemnastego wieku, a ten po lewej stronie meczet z wieku ósmego. To najstarszy jest meczet, który jest w Algierze. No i pięknie widać stąd Kazbę. A tam w oddali pomnik męczenników. Symbol Algieru. Tam też będę. No, jak się chodzi po Kazbie, to trzeba naprawdę uważać. Tu może coś na głowę choroba spaść. Ale jest ciekawie, bardzo fajnie.
O, tutaj można wejść do normalnego domu, zobaczyć, jak tutaj ludzie mieszkają. To są na przykład dwie rodziny w takim domu na Kazbie. Tu jest kuchnia na przykład, tak? Zobaczcie, mamy kuchnię, sypialnia I, i sypialnię. Zobaczcie, jak wygląda sypialnia. Tu ludzie zapraszają, tutaj naprawdę są bardzo fajni, otwarci. Warunki są ciężkie. Okej. Merci beaucoup.
Merci, merci.
Merci. Oui, oui. Pour moi, pour moi c'est... Non, non, nous sommes de Pologne.
Eh, Pologne.
Pologne, oui, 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 oui.
La Pologne, la Pologne.
La Pologne.
La Pologne.
Oui.
C'est tranquille, ça va.
No, na Kazbie był nagrywany między innymi film Bitwa o Algier, włosko-algierski chyba to był, z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku i tutaj są też informacje o tej bitwie, która rozpoczęła się tutaj w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Proszę, można znaleźć też hamamy tutaj w Kazbie. Meczet z tysiąc pięćset siedemdziesiątego szóstego roku. No i obserwujemy, jak wygląda tutaj codzienne życie. No i jest metro w Algierze. Jestem na Placu Męczenników. To jest jeden z główniejszych placów miasta. Tutaj widzimy meczet. Tak zwany nowy meczet, a tam dalej jest właśnie stary meczet. Dużo budynków właśnie w centrum jest pozostałości kolonialnej. Tutaj mamy port, składa się z czterech części. Tam jest tak zwany wojskowy, tutaj rybacki, tam jest terminal portowy, skąd płyną statki do Marsylii, do Hiszpanii również. No i tam eksportowy, importowy, a tutaj mamy taki bulwar francuski, kolonialny. Bulwar, którym teraz spaceruję, nazywa się bulwarem Che Guevary. Ależ pięknie tutaj kwitnie, teatr Algierii tutaj jest. No i proszę, i cały czas kolonialne, postkolonialne budynki.
No i mamy kolejny plac z fontanną i z pomnikiem pierwszego prezydenta Algierii, tak to można określić, bo w tysiąc osiemset trzydziestym roku zostaje ustanowiony tutaj urząd prezydenta Algierii, no i on właśnie walczył przeciwko Francuzom. Francuzi go złapali, e, i wysłali do więzienia do, e, Damaszku. A tutaj mamy słynny Milk Bar, słynny dlatego, że właśnie tutaj rozpoczęła się bitwa o Algier trzydziestego września, e, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku miał miejsce zamach bombowy, w wyniku którego bodajże tam trzy osoby, e, zginęły. No i właśnie od tego miejsca rozpoczęła się bitwa o Algier. No i słynny Milk Bar, tutaj można sobie napić się na przykład kawy, zjeść jakieś ciacho. Tutaj mamy budynek poczty. No i tutaj są pamiątki. To jest takie główne miejsce, gdzie można sobie kupić różnego rodzaju, e, pamiątki przy poczcie głównej. O, symbolem Algieru jest pomnik męczeństwa i bohaterstwa, e, zaprojektowany, uwaga, przez Mariana Koniecznego, Polaka, który zaprojektował między innymi Nikę Warszawską. On został odsłonięty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, ten pomnik w Algierze na dwudziestolecie niepodległości. No, mamy tutaj też takie rzeźby. E, no, taka architektura socjalistyczna. Zresztą kraj, w którym jestem, no to jest, e, Republika Ludowa. Dobra, i z drugiej strony jest właśnie widok na ogród botaniczny. No i kończę dzisiejszy dzień, poczekałem, aż słońce zajdzie, właściwie tego słońca nie było widać. No ale tutaj w okolicy właśnie pomnika, e, tego męczeństwa, e, poczekałem, aż zajdzie sło-, zajdzie słoneczko. On jest tak fajnie podświetlany, te kolory się zmieniają. Kończę dzisiejszy dzień w Algierze. Jutro wylatuję na południe, gdzie spędzę, e, cztery dni. cztery dni, pięć nie, pięć dni, pięć dni, więc, e, liniami Air Algérie lecę do, e, Djanet. Jeszcze w Algierze będę, więc tutaj jeszcze zobaczę ogród botaniczny, bo to jeszcze mi zostało, może jakieś jeszcze inne rzeczy. E, dobra, e, zaczynam, e, kolejny dzień już, e, jutro. Do zobaczenia na, e, pustyni, na południu, pod granicą z Libią i Nigrem.